Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Porady medyczne Bonifratrów ze Szpitala i Konwentu w Łodzi i przedstawiam naszych gości. Pani doktor Elżbieta Kędzia-Kierkus i pan doktor Marcin Samosiej.
Witam.
Witam.
Dzisiaj Państwa chcemy zapoznać z chorobą zapalenia jelita grubego i poprosimy panią doktor o krótką definicję, opis tej choroby.
Samo w sobie jest już definicją zapalenie jelita grubego. Stan zapalny w obrębie jednej z części jelita. Czynników może być wiele. Możemy podzielić te zapalenia na swoiste i nieswoiste. I oczywiście te, z którymi my w szpitalu mamy częściej do czynienia, to zapalenia swoiste. Natomiast te, którymi ma częściej do czynienia oddział chorób zakaźnych, czy w ogóle te, które występują częściej domowo i są krótkotrwałe, to są cała gama zapaleń o różnej etiologii wirusowej, bakteryjnej, grzybiczej. W związku z powyższym temat jest bardzo szeroki i na pewno każdy z nas na przestrzeni swojego życia tego rodzaju infekcje przechodził.
Bardzo dziękujemy. Posłuchajmy teraz wypowiedzi naszych specjalistów.
Stany zapalne jelita grubego to właściwie zmora dzisiejszych czasów, gdzie dominuje stres, pęd życia, niewłaściwe odżywianie się, chęć bycia fit. W związku z tym odbija się to na całym organizmie człowieka, a w bardzo dużej mierze na stanie naszego przewodu pokarmowego, a zwłaszcza jelita, jelita grubego. Jeśli chodzi o stany zapalne jelita grubego, jeżeli pacjent ma dolegliwości ze strony jelitowej, brzusznej, ma problemy z oddaniem stolca, albo są to zaparcia, albo biegunki, wówczas zgłasza się do lekarza lub bezpośrednio przychodzi do laboratorium. Jest szereg badań diagnostycznych, które możemy wykonać, żeby można było jakąkolwiek diagnozę postawić. Przede wszystkim, jeżeli stany zapalne wiążą się z biegunkami, jest to wynikiem bardzo często zakażeń bakteryjnych, może to być salmonella, shigella, bądź nawet Clostridium difficile. I wówczas takie badania wykonujemy w próbce kału, którą pacjent przynosi do laboratorium. To wysyłamy na bakteriologię bądź wykonujemy test na obecność toksyny Clostridium difficile. Natomiast y, oczywiście y, częste biegunki wiążą się ze zmianami w organizmie, ze zmianami w gospodarce wodno-elektrolitowej.
Co bezpośrednio przekłada się na zaburzenia elektrolitowe, poziom sodu, potasu ulega zmianie, czyli możemy zaproponować pacjentowi badanie elektrolitów, badanie gazometrii, tradycyjnie badanie morfologii, w której również poziom hematokrytu, hemoglobiny może odpowiedzieć na pewne pytania. Jeśli chodzi o różne inne schorzenia zapalne jelit, są do dyspozycji badania takie jak krew utajona w kale. To jest u pacjentów, którzy, u których później rozpoznaje się wrzodziejące zapalenie jelita, częste krwiste biegunki i przy wykonaniu badania krwi utajonej w kale wykrywamy obecność tej krwi. Oczywiście jest jeszcze bardzo dobre badanie, które polega na oznaczeniu białka ostrej fazy, które się nazywa kalprotektyna. To jest badanie, które pozwala na różnicowanie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego od choroby Crohna Leśniowskiego i w późniejszym czasie bardzo przydatne badanie przy monitorowaniu leczenia i określaniu poprawy na skutek zastosowanego leczenia.
Jeśli do fizjoterapeuty zgłasza się pacjent, którego głównym objawem są biegunki, instruujemy go, że ma unikać wszelkich pozycji wzmagających tłocznie brzuchem, na przykład częstego wstawania przodem lub dźwigania ciężkich rzeczy z podłogi. Jeśli głównym objawem są zaparcia, stosujemy wszystkie ćwiczenia wspomagające tłocznię brzuszną, czyli właśnie mięśnie, ćwiczymy mięśnie brzucha wspomagane górą, wspomagane dołem. A u fizjoterapeuty możemy zastosować masaż powłok brzuszny, który poprawia trawienie. Polega on na ruchach okrężnych wokół brzucha i uciskaniu powłok brzusznym delikatnym, tak według przebiegu jelita grubego.
Tak jak widzieliśmy, jak słyszeliśmy, zapalenie jelita grubego może mieć różny obraz kliniczny, może mieć różne przyczyny i to, o czym wspominałam już wcześniej, no zapewne każdy z nas z tego rodzaju dolegliwością się zetknął.
Panie doktorze, czy to jest częsta choroba? Czy do poradni ziołoleczniczej zgłaszają się pacjenci często z tym problemem i jak by pan ich scharakteryzował?
Jeżeli chodzi o chorobę jelita grubego, to nie jest to może bardzo częsta przypadłość, natomiast, natomiast mamy takich pacjentów, którzy, którzy przychodzą, ale zwykle są to pacjenci nie w tej ostrej fazie, kiedy rzeczywiście najczęściej ci z taką tak zwaną jelitówką, prawda, jak tak mówimy potocznie, trafiają na przykład na oddział chorób zakaźnych albo są leczeni w domu. Trafiają do nas raczej pacjenci w fazie przewlekłej, kiedy na przykład takie dolegliwości przewlekają się, trwają dłużej, albo mają jakieś inną etiologię, na przykład etiologię popromienną, czy tak jak tutaj pani doktor mówiła, to etiologię swoistą, kiedy pacjent cierpi miesiącami czy latami na chorobę i w pewnym momencie szuka jeszcze jakiegoś dodatkowej pomocy w postaci ziołolecznictwa.
Co, co pan proponuje wtedy w takiej sytuacji?
Najczęściej, najczęściej nie, nie odkładamy leczenia, które on już stosuje, bo zwykle jest tak, że pacjenci często biorą już jakieś leczenie. My dodajemy do tego najczęściej mieszanki ziołowe, które mają za zadanie zmniejszać stan zapalny, łagodzić podrażnienie jelita, usprawniać wypróżnianie, czy łagodzić biegunki. Tutaj w zależności od przebiegu oczywiście dobieramy zioła, patrząc jakie objawy pacjent nam prezentuje. Oczywiście ważną jest też leczenie dietetyczne. Ważne są też, zwłaszcza w tych etiologiach polekowych, poantybiotykowych, używanie probiotyków. Także to leczenie jest bardzo kompleksowe i na pewno kilka, kilka elementów jego tutaj każdy pacjent z nas musi otrzymać.
Jaki jest obraz pacjenta? Jak, czym, czym się charakteryzuje właściwie ta choroba i jak go pani ocenia koordynator oddziału?
Znaczy, zapalenie jelita grubego może przebiegać i łagodnie, ale może również przebiegać i zaczynać się zwłaszcza w sposób bardzo burzliwy, bo dominującym objawem obok bólu brzucha, jakiegoś uczucia wzdęcia będą biegunki. I to, jakie jest nasilenie tych biegunek, tak naprawdę przesądza o obrazie klinicznym pacjenta, bowiem wiemy, że jeżeli mamy do czynienia z małym dzieckiem, to wystarczy kilka luźnych wypróżnień, żeby to dziecko było już tak zwanie lejące się przez ręce, a to taki stan zależy bezwzględnie od odwodnienia. Podobnie jeżeli mamy pacjenta, który już jest pacjentem chorym na inne schorzenia, w tym na przykład na schorzenia układu krążenia, to również tego rodzaju biegunki mogą doprowadzić do odwodnienia, do zaburzeń elektrolitowych, które wtórnie będą rzutowały na pracę serca. Jeżeli jeszcze do tego dołączymy podwyższoną temperaturę ciała czy podwyższone parametry zapalne, to wówczas stan kliniczny tego pacjenta jest bardzo niepokojący i wymaga natychmiastowego wdrożenia nie tylko antybiotykowego, ale również określonych płynów czy elektrolitów w zależności od wyników badań.
Gościliśmy w filmie niedawno w laboratorium, tam były pokazane jakby przedziały badania, które otrzyma pacjent. Po wywiadzie, czy pan się już od razu zorientuje, że, że pacjent cierpi na chorobę tego typu?
Tak, najczęściej, najczęściej wywiad, czyli przebieg tej choroby, jakie on zgłasza objawy, pokazują już nam, że mamy podejrzenie chorób zapalnych jelita grubego. Oczywiście ważne jest znalezienie tej etiologii, czyli przyczyny, która doprowadziła do, do zapalenia i oczywiście badania laboratoryjne, w tym na przykład badania stolca, czy, czy posiewy, czy badania bakteriologiczne stolca, czy badania z krwi biochemiczne pokazują nam, jaka jest etiologia biegunek, dlaczego pacjent czuje się tak, a nie inaczej. Jest to jakby jeden z elementów. Takim kolejnym badaniem jest na pewno kolonoskopia, w sytuacjach zwłaszcza przewlekłych zapaleń jelita, kiedy musimy zajrzeć do jelita za pomocą endoskopu i obejrzeć śluzówkę, być może pobrać wycinki Oczywiście cała masa innych badań dodatkowych, które mogą nam uszczegółowić tą, tą diagnozę, natomiast wywiad zwykle jest takim, powiedzmy, można powiedzieć, że nawet, nie wiem, ponad pięćdziesiąt procent jakby trafności daje nam rozpoznania. Często, kiedy dobrze z pacjentem porozmawiamy, wypytamy o wszystkie aspekty, jakie leki bierze, jakie, kiedy się zaczęła choroba i wtedy mamy no, na pewno du- duże prawdopodobieństwo rozpoznania.
Jak trafia pacjent do oddziału <clears throat> chorób wewnętrznych z zapaleniem jelita grubego, czy poprzez taką nagłą wizytę przez, dzięki pogotowiu ratunkowemu, czy, czy idzie do lekarza pierwszego kontaktu, czy zgłasza się na izbę przyjęć i, i jakie objawy jemu towarzyszą w domu?
Znaczy wszystko zależy od tego, jaki jest punkt wyjścia choroby. Bo jeżeli mamy pacjenta, który ma od wielu miesięcy nawracające biegunki, krew w stolcu, postępujący ubytek masy ciała, jest to przyjęcie planowe do diagnostyki, głównie diagnostyki endoskopowej i najczęściej wówczas, jak mówię, pacjent przychodzi planowo. Co innego jest, kiedy objawy narastają burzliwie, kiedy zaczęły się bardzo gwałtownymi, też głównie biegunkami, gorączką. Wówczas jesteśmy my jako oddział chorób wewnętrznych bardzo wyważeni w przyjmowaniu takich pacjentów, ponieważ często może być to biegunka o podłożu zakaźnym. W związku z tym tutaj przyjęcie pacjenta czy dalsze postępowanie jest bezwzględnie uzależnione od tego, jakie mamy parametry zapalne, ponieważ no, biegunka zakaźna jest, jak sama nazwa wskazuje, chorobą, która może przenosić się na innych pacjentów, więc w tym wypadku, jeżeli stan kliniczny to uzasadnia, kierujemy chorego na oddział chorób zakaźnych.
Widzieliśmy też w filmie w ramach ćwiczeń rehabilitacyjnych pewne wygodne pozycje dla pacjenta, jeżeli jest bardzo uporczywy ból, jeżeli występują zaparcia czy biegunki też odpowiednio. Czy tutaj w poradni ziołoleczniczej też jest taka, taka możliwość, że pacjent się dowie, że powinien się położyć do łóżka, że może się ruszać, może wyjść z domu?
To znaczy najczęściej pacjent sam troszkę patrząc na swoje objawy, na to jak się czuje, orientuje się, czy jest, czy ma siłę chodzić, prawda, czy ma, czy pozwalają mu na to na przykład te liczne wypróżnienia, które ma. Często trafiają nas pacjenci umęczeni tym, że nie mogą wyjść z domu z, z uwagi na e, objawy, które są, to znaczy muszą e, kilka razy, zanim wyjdą z domu, kilka razy odwiedzić toaletę, zanim troszkę się sytuacja uspokoi i mogą ruszyć, ruszyć na przykład do pracy, czy, czy załatwiać jakieś inne sprawy. Także pacjenci zwykle, zwykle jakby ich rytm dnia trochę jest uzależniony od choroby. Natomiast czy się mają położyć, czy nie, to myślę, że każdy pacjent znajduje sobie jakby najlepszą, jeżeli w momencie, kiedy jest ból, kiedy jest jakaś uciążliwość, wzdęcia, czy jakiekolwiek e, na przykład parcia na, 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 na okolicy odbytu, Sami, myślę, instynktownie znajdują sobie najlepszą pozycję, czy to jest, będzie, najczęściej jest to pozycja leżąca z, z nogami na przykład podkurczonymi, żeby nie napinać mięśni brzucha za bardzo, żeby tym jelitom stworzyć jak najmniej, że tak powiem, naprężeń, na, na, napięć. Ale to myślę, że każdy pacjent indywidualnie sobie swoją gdzieś tam, swój układ ciała znajdzie taki najlepszy dla niego.
No nie jest to za szczęśliwa choroba, prawda, i nie, nie, niezbyt higieniczna, tak można by to powiedzieć. I tutaj na pewno lekarze często przy wypisie mówią pacjentowi o tych podstawowych zasadach zachowania higieny.
Oczywiście to, jakie pacjent powinien stosować, czy do jakich zasad pacjent powinien się stosować, bezwzględnie zależy od tego, z jakim rodzajem zapalenia mamy do czynienia, ponieważ musimy pamiętać również, że o zapaleniach swoistych nie chciałabym mówić, bo będziemy pewnie gdzieś na przestrzeni czasu tym również się zajmowali, ale generalnie pacjent może mieć biegunkę, która nie zależy wcale od choroby jelita grubego, a na przykład od braku enzymów trzustkowych, które zaburzają procesy trawienne, więc my musimy tak dosyć szeroko spojrzeć na pacjenta. Jeżeli wiemy już, że mamy do czynienia z biegunką o określonym tle, powiedzieć pacjentowi, że tak naprawdę najważniejszą sprawą, jaka jest, to jest określona dieta, ale również w przypadku biegunek o tle infekcyjnym, no, że ważne jest to, abyśmy myli często ręce, czyli żebyśmy pamiętali szeroko rozumianej higienie i również o tym, No, oczywiście, jeżeli mamy biegunkę zakaźną, to oczywiście, że powinniśmy dbać o to, jak myjemy ręce, o to, aby odkazić toaletę.
Izolacja w domu nie jest wymagana.
To są bardzo istotne rzeczy, o to, żeby był osobny ręcznik dla osoby, która jest chora. Zresztą to obowiązuje na co dzień, niezależnie od tego, czy jest infekcja, czy nie. Ale to, co jest jeszcze bardzo istotne, to to, aby pacjent, kiedy ma biegunkę, pił określoną ilość płynów, ponieważ ona zabezpieczy go przed odwodnieniem, aby brał probiotyki, to co pan doktor już dzisiaj wspominał, zwłaszcza jeżeli była antybiotykoterapia, są to probiotyk, to bakterie, które połyka się ze względu na uszkodzoną florę jelitową podczas antybiotykoterapii. Od razu przestrzegam, że nie należy przez to rozumieć, że antybiotyki robią krzywdę. Antybiotyki robią cudne rzeczy, bo dzięki nim wielu z nas żyje, natomiast zmieniają florę bakteryjną, którą my powinniśmy w jakiś sposób odnowić. W związku z tym zalecenia, jakie są, to również określona dieta, abyśmy jadali produkty, które są umyte, które są czyste, ze sprawdzonego źródła, z dobrą datą ważności. To jest wszystko to, co decydować będzie o stanie naszego jelita.
Tu pani doktor wspomniała o odwodnieniu, to rzeczywiście bardzo ważny temat i często się o tym mówi i na pewno lekarze w gabinetach o tym pacjentom przypominają. Czy można też uzupełniać te płyny tymi naszymi wywarami ziołowymi?
Jak najbardziej, no już sama mieszanka, której zalecamy na przykład pacjentowi do wypicia około pół litra na, na dobę, mieszanka ziołowa, kiedy zaliczamy około pół litra takiego wywaru do wypicia, już samo w sobie jest, ta ilość płynu jest pewna dostarczona.
Mieszanka ziołowa oczywiście.
Jeżeli mamy takie zapotrzebowanie większe, oczywiście często jest tak, że to zapotrzebowanie wychodzi Ponad półtora litra, dwa, dwa i pół do trzech litrów, w zależności od tego, ile pacjent tej wody traci, jaka jest pogoda, bo jeżeli na przykład mamy upały, tracimy dodatkowo przez, przez parowanie, przez pocenie się. Także tutaj trzeba to ocenić, patrząc na, na, na sytuację pacjenta, wiek, jego, jego możliwości, porę roku. Natomiast oczywiście możemy oprócz mieszanek stricte leczących dokładać mieszanki na przykład zawierające rumianek, miętę czasem, która też działa rozkurczowo, melisę. To są zioła, które możemy traktować jako herbaty. Przy okazji mają, no tutaj bym polemizował z piołunem, jeżeli chodzi o biegunki, natomiast, natomiast, natomiast jest, jest, jest cała masa ziół łagodzących właśnie przebieg zapalenia, czy siemię lniane, które, które też dają, z jednej strony łagodzą stan zapalny, ale też no, są pewnym dodatkiem smakowym, który ułatwia nam przyjęcie tych płynów, bo nie każdy ma, że tak powiem, możliwość picia po prostu samej czystej wody.
Piołun. Nie?
Nie każdemu to smakuje, jednak jesteśmy czasem przyzwyczajeni, żeby ją troszkę dosmaczyć.
Pani doktor, kiedy na zwolnienie, kiedy zostać w domu, kiedy pracować i jak ten stan naszego wnętrza?
Czy jeżeli mamy chorobę przewlekłą i wiemy, że się z tym borykamy wiele miesięcy, no to oczywiście pracujemy, ale jest nam ciężko i najważniejsze jest wdrożyć odpowiednie leczenie i postawić diagnozę. Natomiast jeżeli stan jest ostry, no to życie nam pokazuje, że będzie nam trudno dotrzeć do pracy, nie mówiąc o tym, jeżeli jeszcze jest gorączka i ta biegunka, no to jesteśmy potencjalnie zakaźni dla innych, więc życie nam pokazuje, kiedy idziemy do pracy, a kiedy może mamy zostać w domu i oczywiście w każdej sytuacji, czy to przewlekłej, czy ostrej, powinniśmy jednak wdrożyć określone postępowanie.
Generalnie pacjent jest słaby, osłabiony, brak motywacji, brak chęci do życia, do ruchu. Do ruchu. Jak wzmocnić pacjenta w takiej chorobie?
Przede wszystkim, tak jak mówiliśmy, leczyć samą chorobę, znaleźć przyczynę, zacząć ją leczyć. Ale potem też zachęcać pacjenta do pewnej cierpliwości, to znaczy, żeby stosował się do zaleceń dietetycznych, bo często pacjenci o diecie świetnie wiedzą, mają teoretyczną wiedzę znakomitą, wiedzą, czego powinni unikać, a czego nie, natomiast zastosowanie tego z, pewną, z pewnym takim akceptowaniem, że na przykład, żeby ograniczyć ilość słodyczy, mocnej kawy, mocnej herbaty, czasem jest to trudne i wtedy, i wtedy, i wtedy na pewno ważną jest ta rozmowa, wytłumaczenie pacjentowi, na czym choroba polega, co, co może dla siebie zrobić, dodatkowo oprócz tego, że jest leczony przez lekarzy, że, że bierze to, co lekarze zalecą, i w jaki sposób pokazać, że to zastosowanie się do tych zaleceń pomoże mu przyspieszyć wychodzenie z choroby i będzie dla niego korzyścią. Także tutaj jest kwestia pewnej na pewno też zaufania pacjenta do nas i pewnego przedstawienia pacjentowi wszystkich aspektów choroby.
Panie doktor, czy są na koniec jakieś generalne zasady, które powinny pomóc pacjentom, którzy się borykają z tymi kłopotami, żeby, żeby łatwiej przechodzili tą chorobę?
No, przede wszystkim zachęcałabym pacjentów, aby zdiagnozowali problem, bo bardzo często jest to problem dla wielu bardzo wstydliwy i są pełni obiekcji odnośnie badania, które nazywamy na przykład kolonoskopią. Boją się tego badania, a to badanie może niejednokrotnie poprawić komfort życia, a nie przesadzę, jeżeli powiem, że uratować życie. W związku z tym po pierwsze apel, żeby diagnozować wszelkie dolegliwości, które są związane z chorobami przewodu pokarmowego, w tym wypadku dolegliwościami wynikającymi ze strony dolnego odcinka przewodu pokarmowego. A jeżeli one już są, to rzeczywiście stosować się do określonego stylu życia, czyli do tego, aby jadać regularnie, do tego, aby jednak dostosować swój cykl pracy, cykl życia do istniejących dolegliwości. A najważniejszą rzeczą w przypadku wszelkich schorzeń przewodu pokarmowego będzie dieta. Ale to nie znaczy, że będziemy głodowali, prawda?
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Ale po prostu racjonalne odżywianie.
No tak, oczywiście. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszamy na dalszą część naszego programu.
Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Bliżej Natury. Dzisiaj choroby zapalne jelita grubego. Panie doktorze, jak możemy w tym, w tym przypadku pomóc pacjentom?
O tych chorobach zapalnych mówimy wtedy, kiedy najczęściej mamy do czynienia z infekcjami jelitowymi. To jest najczęstsza przyczyna tych zapaleń, które dotykają nas powszechnie każdego, każdego roku czy każdego sezonu. Mogą dotknąć dzieci, dorosłych. Przede wszystkim tutaj z objawów mamy biegunki, mamy bóle brzucha, wzdęcia, odwodnienie, złe samopoczucie, gorączki. Oczywiście to zależy od, od, od tego, jaki tam typ tego dokładnego, dokładnie typ tego zapalenia jelita grubego trafiamy. Najczęściej walczymy z biegunkami, czyli tym, co utrudnia nam życie, czyli ta duża ilość stolców i tutaj z tych roślin, które tutaj wokół nas się znajdują w naszym ogrodzie botanicznym, czy w ogóle z tych, które rosną wokół nas, szukamy tych, które będą hamować biegunki, działać ściągająco, zawierać dużo garbników, działać przeciwzapalnie. I tutaj zerwaliśmy tutaj, bo nie ma może tu blisko nas, ale tutaj w różnych częściach ogrodu botanicznego te rośliny, które służą nam w leczeniu właśnie biegunek, choćby szałwia lekarska, którą, którą tutaj mamy, jeszcze to jest też kawałeczek z kwiatkami, która ma działanie i przeciwzapalne, i przeciwbakteryjne, troszkę przeciwwirusowe, również ściągające, czyli te surowce ściągające, czyli garbniki, one powodują powlekanie śluzówki jelita grubego, czy w ogóle jelita, sprawiają, że woda nie ucieka z, z krwi do jelit i wtedy zmniejsza się natężenie biegunki. Potem z innych środków, które tutaj mamy, jest hizop.
który ma liczne działania, ale też bardzo piękne działania ma przeciwbakteryjne, odkażające, przeciwzapalne. Jest stosowany w wielu chorobach, schorzeniach, schorzeniach w ogóle przewodu pokarmowego, dróg oddechowych, wspomaga trawienie.
Pomaga też trawienie.
Oczywiście każda z tych roślin, jak, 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 jak wiemy, jest, jest pewnym panaceum, jest pewnym zbiorem różnych substancji, które działają w różnych kierunkach.
Z takich roślin garbnikowych, no to, to na pewno liść jeżyny, liść maliny,
Jeżyny, kora dębu również jest, jest surowcem garbnikowym.
kłącze pięciornika.
Tak, to są te wszystkie, te wszystkie składniki, których mieszając razem, czy stosując pojedynczo, możemy uzyskiwać bardzo dobre efekty. Tutaj super surowcem jest suszony owoc czarnej jagody, czyli borówki czernicy, która jest dostępna często w, w aptekach, sklepach nawet i wtedy ten napar z suszonych owoców działa właśnie ściągająco, przeciwzapalnie, przeciwbiegunkowo, zmniejsza ilość wypróżnień, może być stosowany u dzieci, to możemy, każdy z nas sobie może zaparzyć po prostu łyżkę, dwie łyżeczki, czy, czy dwie, trzy łyżeczki tych suszonych jagód czarnych zalewamy wrzątkiem, parzymy i pijemy w czasie, w czasie tego, tego, tego czasu, kiedy dokucza nam biegunka. Musimy tylko uważać, by, podobnie też działają liście, ale na przykład świeże owoce mogą działać odwrotnie, więc tutaj musimy pamiętać, że przy biegunkach stosujemy suszone owoce czarnej, czarnej jagody. Wspomniał brat jeszcze właśnie o liściach malin, które też w zasadzie często rosną wokół naszych domów, też możemy zerwać, suszyć i w czasie biegunki parzyć te liście, liście, liście malin działające przeciwbiegunkowo.
No i wiadomo, standardowo rumianek, krwawnik,
Rumianek, tak, to są, to też działają przeciwbiegunkowo, też działają, rumianek też ma bardzo szerokie działanie w przewodzie pokarmowym i rozkurczowo działa, i wiatropędnie, i, i łagodzi troszkę podrażnienie nerwowe, działa wzmacniająco na odporność.
przeciwzapalnie.
Także tutaj szukając, szukając tych, tych ziół mamy, mamy, mamy wokół nawet domów naszych dużo. E, tutaj jeszcze mamy miętę pieprzową, która też ma działanie i uspokajające, i wiatropędne, i rozkurczowe. E, przyjemna w smaku jest do tego, także tutaj e, można też komponować takie herbatki, które też z, jedno, z drugiej strony oprócz samego działania leczniczego będą też e, działać nawadniająco, bo w biegunkach ważne jest picie dużej ilości płynów, żeby to, co tracimy z gorączką czy z biegunką, uzupełniać.
Rozumiem.
Tutaj mamy na przykład bukwicę, która jest też jednym z surowców stosowanych w naszych mieszankach przeciwbiegunkowych czy w mieszankach, mieszankach takich przeciwzapalnych na jelito grube, na, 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 na przewód pokarmowy.
Biegunkowych. Mhm.
Tutaj za nami z kolei jeszcze dalej za nią rośnie, można wspomnieć od razu, chociaż nie jest to roślina stosowana, broń Boże, przy biegunkach, to jest rącznik, czyli rycynus, z którego nasion robi się rycynę, olej rycynowy działający przeczyszczająco. Trzeba nadmienić, że jest to bardzo trująca roślina i często spotykana w naszych Ogrodach, w jakichś parkach. Niemniej nawet spożycie kilku nasionek może, może, może bardzo zaszkodzić zdrowotnie, także tutaj może być nawet śmiertelne, także trzeba uważać, zwłaszcza u dzieci, nie, przez, znaczy bardzo ostrożnie wchodzić z tą rośliną i, i, i nie dopuszczać do kontaktu jej z dziećmi.
Panie doktorze, bardzo dziękuję i zapraszamy Państwa do porad medycznych Bonifratrów.
Dziękuję.